Podczas luksusowego wypoczynku na odległej, prywatnej wyspie Mark odkrywa, że jego żona Lucy skrywa druzgocącą tajemnicę, związek z ich charyzmatycznym gospodarzem, miliarderem Williamem. To, co z początku wydaje się niewinnym firmowym wyjazdem integracyjnym, szybko przekształca się w napiętą walkę lojalności, zdrady i niewypowiedzianych pragnień. Gdy Mark desperacko próbuje uratować rozpadające się małżeństwo, granica między miłością a manipulacją zaciera się, prowadząc do burzliwej konfrontacji, która zmienia wszystko. Uwięzieni przez własne wybory i hipnotyzujące piękno wyspy, Mark i Lucy muszą zmierzyć się z ostatecznym pytaniem, czy miłość może przetrwać, gdy zaufanie zostaje zniszczone, czy też niektórych ran nie da się już naprawić. Zaproszenie przyszło bez rozgłosu, wsunięte w róg biurka mojej żony Lucy, jakby to była zwykła notatka z agencji marketingowej, w której oboje pracowaliśmy. Jack, nasz prezes, zaproponował weekendowy wyjazd integracyjny, ćwiczenie budujące zespół, jak to nazwał. Ale to nie była typowa firmowa impreza. Nie, tym razem chodziło o prywatną wyspę należącą do Williama Fellowesa, jednego z naszych najbogatszych klientów. Jack jasno zaznaczył, ten klient mógł zmienić przyszłość naszej firmy, a dobre wrażenie było kluczowe. Mark, musimy tam pojechać, powiedziała Lucy, jej oczy dosłownie błyszczały z podekscytowania, gdy opowiadała szczegóły podczas drogi do domu. Prywatne loty czarterowe, luksusowe zakwaterowanie, wykwintne posiłki, jak z bajki. Wyglądała na szczerze zachwyconą, ale ja poczułem ukłucie niepokoju. Nie umiałem go wtedy nazwać, ale coś w jej entuzjazmie wydawało się inne. Mimo to, kto by odmówił darmowego urlopu? Po miesiącach w dziale I T i ciągłym zmaganiu się z obowiązkami rodzica, weekend z dala od wszystkiego brzmiał jak wybawienie. W dzień wyjazdu wsiedliśmy do prywatnego odrzutowca razem z sześcioma innymi parami, kluczowymi osobami w naszej firmie. Żona Jacka, Margaret, uosobienie wdzięku i klasy, powitała wszystkich serdecznie, a sam William, już siedzący na przodzie kabiny, wstał, by uścisnąć każdemu dłoń. Był wysoki i nienagannie ubrany, a srebrne pasma we włosach dodawały mu autorytetu i pewności siebie. Twarz Lucy rozpromieniła się, gdy ujął jej dłoń odrobinę za długo. Miło wreszcie poznać kobietę stojącą za tyloma sukcesami waszej firmy, powiedział William, a jego spojrzenie zatrzymało się na niej nieco zbyt długo. Żołądek mi się ścisnął. Wyspa, gdy dotarliśmy, była dokładnie taka, jak opisywała Lucy. Plaże z białym piaskiem otoczone turkusową wodą ciągnęły się kilometrami. Główna posiadłość była arcydziełem nowoczesnej architektury, z oknami od podłogi do sufitu, które eksponowały piękno otaczającego krajobrazu. Gdy prowadzono nas do naszego apartamentu, Lucy nie mogła powstrzymać ekscytacji, robiła zdjęcia i mówiła bez przerwy, jak niewiarygodne jest to miejsce. Pierwszy dzień minął w mgnieniu oka. Nurkowanie, paddleboarding i leniwe plażowanie wypełniły godziny.
William dołączył do nas na koktajlach o zachodzie słońca, a jego obecność zdominowała całe towarzystwo. Miał w sobie coś, co sprawiało, że każdy czuł się przez niego zauważony, a jednak miałem wrażenie, że to Lucy była jego głównym punktem zainteresowania. Zadawał jej pytania o pracę, zainteresowania, nawet o sztukę. Śmiała się łatwo, jej policzki zarumienione, nie od słońca, ale od czegoś innego. Tej nocy, leżąc w przestronnym łóżku typu king size, spróbowałem o tym porozmawiać. William wydaje się bardzo tobą zainteresowany, powiedziałem, tonem lekkim, ale badawczym. Lucy odwróciła się w moją stronę, jej uśmiech był miękki, lecz ostrożny. On po prostu jest uprzejmy. Wiesz, jacy są tacy wpływowi ludzie, czarują wszystkich. Chciałem jej wierzyć, więc odpuściłem. Drugi dzień wyglądał podobnie, beztroskie aktywności i niekończący się luksus. Ale coś mnie gryzło. Lucy spędzała z Williamem więcej czasu, niż było to konieczne. W pewnym momencie zobaczyłem ich przy basenie, pochylonych nad czymś, co wyglądało na intensywną rozmowę. Gdy podszedłem, dynamika natychmiast się zmieniła, ich uśmiechy były zbyt szerokie, zbyt sztuczne. Mark, przywitał mnie William serdecznie, kładąc mi rękę na ramieniu. Masz niezwykłą żonę. Naprawdę wyjątkową kobietę. Dzięki, odparłem, nie bardzo wiedząc, co opowiedzieć. Mój niepokój się pogłębił. Tego wieczoru, podczas kolacji, William wzniósł toast za błyskotliwe umysły i piękne dusze firmy, a jego oczy były utkwione w Lucy. Odwróciła wzrok, zarumieniona, ale zadowolona. Zacisnąłem szczękę, starając się powstrzymać narastający w piersi niepokój. Po kolacji William zaprosił nas do swojego gabinetu na prywatną rozmowę. Pokój był równie wystawny co reszta rezydencji, półki pełne skórzanych tomów, antyczne meble, zapach brandy. Usiedliśmy z Lucy na skórzanej kanapie, a William zajął miejsce naprzeciwko nas, z kieliszkiem w dłoni. Przejdę od razu do rzeczy, zaczął spokojnym, ale stanowczym tonem. Mark, mam do ciebie osobistą prośbę. Zmarszczyłem brwi. Słucham. Pochylił się do przodu, jego spojrzenie było pewne. Chciałbym spędzić weekend z Lucy. Świat nagle się przechylił. Wpatrywałem się w niego, pewien, że źle usłyszałem. Słucham? Wydusiłem, głosem niskim i ostrym. William lekko się uśmiechnął, jakby mówił o pogodzie. Oferuję sto tysięcy dolarów w zamian za twoją zgodę. Oczywiście, to pozostanie między nami. Spojrzałem na Lucy, oczekując oburzenia, gniewu, czegokolwiek. Zamiast tego siedziała nieruchomo, jej twarz była blada, ale nie wyrażała natychmiastowego sprzeciwu.
Lucy? Ponagliłem, podnosząc głos. Jej usta drgnęły, ale nie wydały żadnego dźwięku. W końcu wyszeptała, Mark, może powinniśmy o tym porozmawiać. To był cios prosto w serce. Mój świat rozpadł się na kawałki, pęknięcia rozeszły się przez wszystko, co uważałem za pewne w naszym małżeństwie. Wstałem gwałtownie, krzesło zaskrzypiało na podłodze. To absurd, powiedziałem, głosem drżącym od tłumionej wściekłości. Lucy, wychodzimy. Mark, poczekaj, błagała, wstając również. To nie tak, jak myślisz. Po prostu porozmawiajmy na zewnątrz. William pozostał na miejscu, jego twarz była niewzruszona. Weźcie tyle czasu, ile potrzebujecie, powiedział z nonszalanckim toastem. Na zewnątrz Lucy chwyciła mnie za ramię, jej uścisk był rozpaczliwy. Mark, posłuchaj mnie. To nie dotyczy nas, to szansa. Pomyśl, co moglibyśmy zrobić z tymi pieniędzmi. Wpatrywałem się w nią, przerażony. Ty to rozważasz? Nie. To znaczy, urwała, a w oczach zebrały się jej łzy. Nie wiem, okej? To po prostu skomplikowane. Skomplikowane? Powtórzyłem z niedowierzaniem. Jesteś moją żoną, Lucy. To nie powinno być żadnym skomplikowanym wyborem. Odwróciła wzrok, a jej milczenie było bardziej oskarżające niż jakiekolwiek słowa. W tamtej chwili coś we mnie pękło. Zdrada nie zawsze jest działaniem, czasem to właśnie jego brak. A milczenie Lucy było najgłośniejszą zdradą ze wszystkich. Powietrze między mną a Lucy było kruche, niemal duszne, gdy wracaliśmy z gabinetu Williama. Jej milczenie mówiło więcej niż tysiąc słów. Nie wiedziałem, co bolało bardziej, bezczelność Williama czy fakt, że Lucy nie odrzuciła jego propozycji od razu. Potrzebowałem jasności, ale Lucy nie dawała mi żadnej. Mark, zaczęła niepewnie, gdy wyszliśmy na ciepłe, nocne powietrze, ciężkie od zapachu morskiej soli. Proszę, spróbuj zrozumieć. To wszystko jest takie surrealistyczne. Zrozumieć? Powtórzyłem spiętym głosem. Zrozumieć co dokładnie? Że w ogóle to rozważasz? Że nie powiedziałaś mu, żeby wsadził sobie swoją propozycję w... Jej twarz wykrzywiła się w frustracji. To nie jest takie proste. To najprostsze na świecie, Lucy, rzuciłem ostro. Mówisz nie. Odchodzisz. Nie pozwalasz jakiemuś nadętemu miliarderowi traktować siebie i nas jak towaru.
Odwróciła się, objęła ramionami swoje ciało. Wyolbrzymiasz to. To była tylko myśl. On nie mówił poważnie. Nie mówił poważnie? Zaśmiałem się gorzko. Miał kwotę. Plan. To bardziej poważne niż wszystko inne. Nie rozmawialiśmy więcej tej nocy. Lucy wsunęła się do ogromnego łóżka, odwrócona plecami do mnie, a ja usiadłem w fotelu, wpatrując się w ocean. Księżyc oświetlał spokojne fale, które uderzały o brzeg z rytmiczną pewnością, w zupełnym kontraście do burzy w mojej głowie. Następnego ranka wstałem wcześnie, zdeterminowany, by oczyścić umysł. Lucy nadal spała, jej twarz wyglądała spokojnie i niewinnie, jakby noc wcześniej w ogóle się nie wydarzyła. Włożyłem buty do biegania i ruszyłem na plażę. Wyspa o tej porze była niemal nienaturalnie cicha. Inni goście nadal spali w swoich luksusowych apartamentach. Biegłem wzdłuż brzegu, a rytmiczne uderzenia stóp o piasek dawały dziwne poczucie stabilności. Ale myśli wciąż były chaotyczne. Co teraz? Konfrontacja z Williamem wydawała się bezcelowa, zapewne zbyłby mnie jakimś eleganckim żartem. A Lucy? Boże! Lucy! Fakt, że nie powiedziała mu nie od razu, prześladował mnie. To sugerowało, że coś już się zmieniło między nami, coś, czego nie zauważyłem. Zatrzymałem się przy grupie ostrych skał, łapiąc oddech i patrzyłem na horyzont. Morze było ogromne i obojętne, przypominało mi, jak małe są moje problemy w wielkiej skali świata. Ale mnie pochłaniały całkowicie. Kiedy wróciłem do rezydencji, atmosfera wydawała się inna. Inne pary krzątały się wokół, jedząc śniadanie na werandzie lub przygotowując się do atrakcji dnia. Lucy siedziała z Williamem przy jednym ze stolików, ich głowy były blisko siebie. Serce ścisnęło mi się na ten widok. Podszedłem powoli, próbując ocenić sytuację. William pierwszy mnie zauważył, jego uśmiech był jak zawsze pewny siebie. Mark. Dzień dobry, powiedział, wskazując na wolne krzesło. Dołączysz? Lucy spojrzała na mnie, jej twarz była nie do odczytania. Zawahałem się, ale ciekawość zwyciężyła. Usiadłem. Właśnie rozmawialiśmy o planach na dzisiaj, kontynuował William swobodnie. Opowiadałem Lucy o prywatnym miejscu do nurkowania niedaleko stąd. Krystaliczna woda, kolorowe życie morskie, coś niesamowitego. Brzmi nieźle, powiedziałem, z trudem zmuszając się do wypowiedzenia tych słów. Może wybierzecie się tam razem? Zasugerował z irytującym spokojem. Szkoda by było przegapić taką okazję.
Właściwie, odparłem stanowczo, zostaniemy przy aktywnościach grupowych. Uśmiech Williama nie zniknął, ale w jego oczach pojawiło się coś ciemniejszego, może rozbawienie, a może wyzwanie. Oczywiście. Cokolwiek wam odpowiada. Lucy nerwowo poprawiła się na krześle, jej spojrzenie przeskakiwało między nami. Mark, może jednak powinniśmy. Nie, przerwałem jej, wstając gwałtownie. Nie powinniśmy. Przy stole zapanowała cisza, gdy odszedłem, serce waliło mi jak młotem. Wiedziałem, że właśnie wyznaczyłem granicę. Nie wiedziałem tylko, jaką cenę za to zapłacę. Reszta dnia minęła jak we mgle. Dołączyłem do grupy na kajaki, podczas gdy Lucy została w rezydencji, tłumacząc się bólem głowy. Miałem nieodparte wrażenie, że ktoś mnie obserwuje, że obecność Williama unosi się nad wyspą, nawet gdy nie było go w pobliżu. Po powrocie z wyprawy zobaczyłem Lucy przy basenie, rozmawiała z Margaret, żoną Jacka. Obie podniosły wzrok, gdy się zbliżyłem, a uśmiech Lucy natychmiast zbladł. Cześć, powiedziałem neutralnym tonem. Jak ból głowy? Już lepiej, odpowiedziała, ale w jej głosie nie było przekonania. Margaret, jak zawsze taktowna, pożegnała się i zostawiła nas samych. Usiadłem obok, a napięcie między nami było niemal namacalne. Musimy porozmawiać, powiedziałem cicho. Lucy westchnęła, a jej ramiona opadły. Wiem. Naprawdę? Zapytałem, a frustracja zaczęła mi się wylewać. Bo mam inne wrażenie. Odsuwasz się ode mnie. Jesteś rozkojarzona. A teraz jeszcze to, ta cała szopka z Williamem. Nie prosiłam o to, przerwała, jej głos był ostry. Myślisz, że chciałam, żeby... Nie, ale też nie powiedziałaś mu, nie rzuciłem. Nie obroniłaś nas. Jej twarz zadrżała i przez chwilę myślałem, że się rozpłacze. Ale nie, tylko odwróciła wzrok, jej szczęka zacisnęła się z napięcia. Przepraszam, powiedziała w końcu, niemal szeptem. Nie wiedziałam, jak to ogarnąć. To za mało, Lucy, powiedziałem już bardziej zmęczonym niż zagniewanym głosem. Musisz zdecydować. Ja albo to coś. Nie odpowiedziała. A ta cisza była jak znak, początek końca. Kolacja tego wieczoru była cicha i nie. Lucy i ja siedzieliśmy razem z grupą, ale prawie się nie odzywaliśmy. William, jak zwykle pełen wdzięku, zachowywał się, jakby nic się nie wydarzyło. Ale co jakiś czas łapałem jego spojrzenie. To był teatr. Gra o władzę.
Po kolacji, gdy wszyscy się rozchodzili, kręciłem się w pobliżu gabinetu. Drzwi były uchylone i słyszałem głos Williama, niski, spokojny, rozmawiał chyba z Jackiem. Zawahałem się, ale odszedłem. Nie chciałem słyszeć żadnych jego planów. Idąc w stronę werandy, zauważyłem Lucy, siedziała sama, wpatrzona w ciemne morze. Wyglądała tak mała, tak krucha, że mimo wszystkiego serce mi się ścisnęło. Podeszedłem ostrożnie, niepewny, co opowiedzieć. Nie spojrzała na mnie, ale to ona przerwała ciszę. Nie wiem już, kim jestem, przyznała, jej głos był surowy i bezbronny. Usiadłem obok niej, a przestrzeń między nami wydawała się większa niż kiedykolwiek wcześniej. To może spróbujmy się dowiedzieć. Razem. Odwróciła się, a w jej oczach błyszczały łzy. A co, jeśli już wszystko zepsułam? Jej bezbronność była jak nóż w serce, ale nie mogłem pozwolić sobie na słabość. To wtedy to naprawimy, powiedziałem spokojnie. Ale muszę wiedzieć, że chcesz walczyć o nas. Nie odpowiedziała. Tylko fale biły o brzeg, nieprzerwanie. Następny poranek był chłodniejszy niż poprzedni, choć tropikalne słońce świeciło tak samo jasno. Napięcie między mną a Lucy wisiało w powietrzu, niewypowiedziane, ale duszące. Śniadanie było sztywne. Ona dłubała w owocach i jogurcie, a ja piłem kawę w milczeniu. Wokół nas inni goście rozmawiali radośnie, nieświadomi coraz większej przepaści w naszym małżeństwie. Obecność Williama była jak cień, nie podszedł do naszego stolika, ale czułem jego wzrok z drugiego końca werandy. Kilka razy przyłapałem go, jak obserwuje Lucy. Jego spojrzenie trwało zbyt długo, zbyt intensywnie. Krew zaczęła mi wrzeć. Gdy grupa rozeszła się na kolejne aktywności, Lucy zaskoczyła mnie, chwytając mnie za ramię. Przejdźmy się, powiedziała cicho. Zawahałem się, ale skinąłem głową. Musieliśmy porozmawiać, choć nie byłem pewien, czy jestem gotów usłyszeć to, co miała do powiedzenia. Spacerowaliśmy po plaży, drobny piasek skrzypiał pod stopami. Ocean rozciągał się bez końca przed nami, spokojny, obojętny. Przez długi czas żadne z nas się nie odezwało. Słychać było tylko rytmiczne uderzenia fal. Nie wiem, jak to naprawić, powiedziała w końcu Lucy, ledwo słyszalnym głosem. Zatrzymałem się i spojrzałem na nią. A czy w ogóle chcesz to naprawiać? Pytanie zawisło między nami, ciężkie i bezlitosne. Jej usta się poruszyły, jakby miała odpowiedzieć, ale nie wypowiedziała żadnego słowa. Odwróciła wzrok, jej twarz była pełna konfliktu. Muszę wiedzieć, Lucy, naciskałem. Bo nie mogę dalej walczyć sam. Jeśli nie jesteś tu ze mną, to koniec. Jej oczy zaszkliły się łzami, które szybko starła z policzków. Nie wiem, Mark. Czuję się zagubiona. Uwięziona.
Uwięziona? Powtórzyłem, a to słowo bolało jak cios. Ale starałem się zachować spokój. Co to ma znaczyć? Pokręciła głową, frustracja malowała się na jej twarzy. Nie potrafię tego wyjaśnić. Kocham cię, ale czuję pustkę. A William? Urwała nagle, zbyt późno zdając sobie sprawę, co opowiedziała. A William co? Zapytałem ostro. Westchnęła ciężko, jej ramiona opadły. Sprawia, że czuję się widziana. Jakbym była kimś więcej niż tylko żoną, matką, pracownicą. On mnie widzi. To wyznanie było ciosem prosto w żołądek. A ja cię nie widzę? Mój głos załamał się, mimo że próbowałem zachować spokój. To nie tak, powiedziała szybko. To po prostu inne. Inne, powtórzyłem gorzko. Wiesz, jak to brzmi? Nie odpowiedziała. Patrzyła gdzieś daleko, w stronę horyzontu, z twarzą pełną żalu i zagubienia. Zawsze cię widziałem, Lucy, powiedziałem po dłuższej ciszy. Może nie tak jak on, ale zawsze. I kochałem cię w dobrych i złych chwilach. Ale to, to jest najgorsze. Jej łzy zaczęły spływać, ale nie próbowała ich już ocierać. Przepraszam, wyszeptała. Przeprosiny nie naprawią tego, powiedziałem, głosem ciężkim od rezygnacji. Musisz zdecydować. Ja albo on. My albo to coś. Spojrzała na mnie, jakby czegoś szukała w moich oczach. Ale cokolwiek to było, nie znalazła. Zamiast tego odwróciła się i odeszła, zostawiając mnie samego na plaży, tylko z szumem fal i bólem w piersi. Reszta dnia minęła jak w malignie. Unikałem zarówno Lucy, jak i Williama, jak tylko mogłem. Rzuciłem się w wir aktywności grupowych, próbując zająć czymkolwiek umysł. Ale nieważne, jak bardzo się starałem, nie potrafiłem wyrzucić z głowy obrazu ich dwojga razem, ani słów Lucy, on mnie widzi. Wieczorem byłem wściekły. Wiedziałem, że nie mogę pozwolić, by to wszystko dalej trwało. Jeśli Lucy nie zamierzała tego zakończyć, zrobię to ja. Czekałem do kolacji, aż większość gości rozeszła się do pokoi albo rozsiadła z drinkami na werandzie. Wtedy ruszyłem, by znaleźć Williama. Znalazłem go w jego gabinecie. Siedział za ogromnym dębowym biurkiem z kieliszkiem brandy w dłoni. Gdy wszedłem, uniósł wzrok, zaskoczony, ale tylko nieznacznie. Mark, powiedział, odkładając kieliszek. Czym zawdzięczam tę wizytę?
Zamknąłem za sobą drzwi i podszedłem do biurka, zatrzymując się naprzeciwko niego. Musimy porozmawiać. Odchylił się w fotelu, patrząc na mnie z chłodnym rozbawieniem. Słucham cię. Nie wiem, w jaką grę grasz, zacząłem, głosem niskim i kontrolowanym, ale skończysz ją teraz. Cokolwiek próbujesz osiągnąć z Lucy, to koniec. William uniósł brew, jego uśmiech był irytująco spokojny. A co dokładnie, twoim zdaniem, próbuję osiągnąć? Nie udawaj głupca, warknąłem. Jasno wyraziłeś swoje intencje. Myślisz, że możesz rzucić pieniędzmi i dostać to, czego chcesz? Nie ma mowy. Zachichotał, a dźwięk ten działał mi na nerwy. Mark, źle mnie zrozumiałeś. Moja propozycja nie miała na celu odebrania czegokolwiek. Chciałem dać Lucy wybór. Ona nie potrzebuje wyboru, powiedziałem przez zaciśnięte zęby. Ma męża. Rodzinę. To wszystko, czego potrzebuje. Czy na pewno? Zapytał nagle poważnym tonem. Bo z mojego punktu widzenia wygląda, jakby szukała czegoś więcej. Te słowa trafiły w czuły punkt i on o tym wiedział. Pochylił się lekko do przodu, jego spojrzenie było ostre. Powiedz mi, Mark, kiedy ostatni raz naprawdę ją widziałeś? Nie jako swoją żonę czy matkę twoich dzieci, ale jako kobietę? Otworzyłem usta, by odpowiedzieć, ale zabrakło mi słów. Prawda była taka, że nie wiedziałem. I to bolało bardziej, niż chciałem przyznać. William uśmiechnął się lekko, jakby wygrał niewypowiedzianą bitwę. Jesteś dobrym człowiekiem, Mark. Ale czasem dobroć to za mało. Zacisnąłem pięści, ledwo powstrzymując się od wybuchu. Trzymaj się od niej z daleka, powiedziałem lodowato. To twoje ostatnie ostrzeżenie. Odwróciłem się i wyszedłem, zostawiając go samego w jego pozłacanej klatce. Ale gdy wracałem do naszego apartamentu, nie mogłem pozbyć się uczucia, że miał rację, że byłem ślepy na pęknięcia w naszym małżeństwie, dopóki nie było za późno. Burza przyszła nagle. Jeszcze chwilę wcześniej wieczorne niebo było pomalowane pastelowymi odcieniami różu i pomarańczu, a ocean spokojnie lśnił w świetle zachodzącego słońca. Potem, jakby znikąd, nadciągnęły czarne chmury, pochłaniając horyzont i uwalniając kaskady deszczu. Goście zebrali się w głównym salonie rezydencji, szemrząc nerwowo, gdy wiatr zawył za oknami. Ale Lucy nigdzie nie było. Krążyłem po pomieszczeniu, serce waliło mi w piersi. Nie wróciła do naszego apartamentu i nikt nie widział jej od kolacji. Przed oczami stanął mi uśmiech Williama i ogarnęło mnie przerażenie. Czy była z nim? Czy go wybrała? Zacisnąłem pięści, próbując odegnać myśl, która rwała moje wnętrze na strzępy.
Nie mogąc dłużej czekać, chwyciłem kurtkę przeciwdeszczową i wybiegłem na zewnątrz w sam środek nawałnicy. Wiatr niemal mnie przewrócił, a deszcz przemoczył do suchej nitki w kilka sekund. Wołałem jej imię, ale mój głos ledwo przebijał się przez huk wichury. Plaża była pusta, fale z hukiem rozbijały się o brzeg. Ruszyłem w stronę klifów na końcu wyspy, tych samych, po których spacerowaliśmy z Lucy tego ranka. Wtedy była zamyślona, wpatrzona w dal. Teraz, wspinając się po śliskich skałach, modliłem się, by jej tam nie było. Lucy! Zawołałem ochryple, a niebo przecięła błyskawica, oświetlając ostre krawędzie urwiska. I wtedy ją zobaczyłem. Stała na skraju, jej sylwetka wyraźna na tle burzowego nieba. Ręce miała splecione wokół siebie, a włosy rozwiewał jej szalony wiatr. Serce zamarło mi w piersi, gdy ruszyłem w jej stronę. Lucy! Krzyknąłem ponownie, głośniej. Odwróciła się, jej twarz była blada, zmyta deszczem albo łzami. Mark, powiedziała, jej głos dochodził do mnie w strzępach, niesiony przez wiatr. Dopadłem do niej, chwytając ją za ramię, by ją ustabilizować. Co ty tu robisz? Zapytałem drżącym głosem. Tu jest niebezpiecznie. Spojrzała na mnie oczami pełnymi bólu. Musiałam pomyśleć. To nie miejsce na myślenie, powiedziałem, próbując odciągnąć ją od krawędzi. Ale opierała się, twardo stojąc w miejscu. Mark, zaczęła, a jej głos się załamał. Zrujnowałam wszystko. Nas. To naprawmy to, powiedziałem rozpaczliwie. Cokolwiek to jest, cokolwiek czujesz, przejdziemy przez to. Razem. Pokręciła głową, a nowe łzy zmieszały się z deszczem. Nie wiem, czy potrafimy. Nie wiem już nawet, kim jestem. Jesteś moją żoną, powiedziałem z pasją. Kobietą, którą kocham. To się nie zmieniło. Ale ja się zmieniłam, wyszeptała. I nie wiem, jak wrócić. Grzmot odbił się echem od klifów, a deszcz zaczął lać jeszcze mocniej. Zacisnąłem dłoń na jej ramieniu, ogarnięty strachem. Proszę, Lucy. Wróćmy do środka. Znajdziemy wyjście. Zawahała się, spojrzała w kierunku wzburzonego oceanu. A co jeśli jest już za późno, Mark? A co jeśli już wszystko zniszczyłam? Nie jest za późno, powiedziałem stanowczo. Nigdy nie jest za późno. Przez chwilę myślałem, że ją odzyskałem. Zrobiła krok w moją stronę, cała się trzęsąc. Ale wtedy spojrzała na mnie z tym smutnym uśmiechem, który rozdarł mi serce.
Przepraszam, powiedziała. I zanim zdążyłem zareagować, wyrwała się z mojego uścisku i zrobiła krok w tył, spadając z klifu. Lucy! Krzyknąłem, rzucając się do przodu, ale było za późno. Padłem na kolana na krawędzi urwiska, bez tchu, patrząc, jak znika w spienionych wodach poniżej. Godziny, które nastąpiły po jej skoku, były rozmazane, jakby czas przestał istnieć. Pracownicy wyspy wezwali pomoc, ale burza skutecznie uniemożliwiła jakiekolwiek działania ratunkowe. Stałem na klifie długo po tym, jak próbowano mnie odciągnąć, otępiały, nieobecny, z sercem roztrzaskanym na milion kawałków. Gdy burza w końcu ustąpiła, odnaleziono jej ciało wyrzucone przez fale na skały. Nie pozwolono mi jej zobaczyć, ale powiedziano, że wyglądała spokojnie, jakby po prostu spała. Te słowa nie przyniosły mi żadnej ulgi. Wróciłem na ląd sam. William nie powiedział ani słowa, gdy opuszczałem wyspę. Jego pewność siebie gdzieś zniknęła, a w jego oczach dostrzegłem coś, co mogło być winą albo obojętnością. Nie miało to już znaczenia. Dom był cichy, gdy dotarłem na miejsce. Nasze dzieci przebywały u moich rodziców. Usiadłem w salonie, otoczony zdjęciami Lucy, uśmiechniętej, pełnej życia, obecnej. Jej nieobecność przygniatała mnie bardziej niż jakakolwiek fala. Przygniatała mnie ostatecznością. Nie wiem, jak długo tam siedziałem, wpatrując się w wspomnienia życia, które się skończyło. Wiedziałem tylko jedno, zawiodłem ją. Nie dostrzegłem jej bólu. Nie uratowałem jej. I teraz było już za późno. Fale nadal biły o brzeg. Gdzieś daleko. Obce i obojętne. Jakby nigdy nic się nie stało.